Siemanko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z gry Diablo 2 Lord of Destruction. Jesteśmy akurat na misji, gdzie musimy znaleźć korbacz Khalima. Także nie czekajmy, lecimy znaleźć to, co trzeba. Ja sobie jeszcze tutaj wołam ziomeczków i tak dalej. I lecimy. A w sumie najpierw z znalezieniem tego Trawinkal. To może być, ale potem most chyba tak to nazwijmy jakieś przejście. Black Urast. Chyba też jeszcze nie tu. Chodzę zrujnowanego. Chyba nie jest tutaj coś tego, co szukamy. Tutaj jest to samo. Też. Dobra, nic, przejdziemy dalej. Zobaczymy, co tam jest. O, jest. Jest miejscowa, której szukamy. A teraz trzeba znaleźć tego, z którego to wypada.
No, co to za jakieś efekty? Ciekawie. Coś Wysokiej Rady, ale coś tu... A, zabij Wysoką Radę, czyli zrobimy w sumie dwa questy naraz. Też ilu ich jest. Mana by się przydała. O kurde, mi przywalił. Spali się. No i fajnie, level wbity. Coś tu wypchnęło. Tutaj Kaina, olej Khalima, czyli drobą się... A, jest. Korbacz Khalima, super.
Nie uniosę już nic więcej.
Co to jest? Mieczyk? Dobra, weźmiemy sobie go. Lewie. Okej, ale chyba jeszcze nie wszystkie kupiliśmy. Rady.
Nie wiem, czy to z niego wypadło. Pali się, czy się nie pali. Okej. Tu przejdziemy. Tu coś jest narysowane. Wejdziemy, zobaczymy, co było tutaj. No tu jest jeszcze jakiś, dobra. To mnie goni.
Nareszcie. Znowu pojawiła się nadzieja.
Jestem przeciążony.
Jakiś quest. Tutaj Kalim, Kaina i Kaina, dobra. Dobra. A zbroja mnie tu ciekawi. Jakoś pasuje to zabrać. Okej. No i dobra, robimy portal. Pogadamy z Kainem.
Po odpowiednim nasyceniu mocą korbacz Khalima może zniszczyć zniewalającą kulę i pozbycie się Rady Zakarum Skurast było niezbędne. Ale czeka cię jeszcze wiele pracy.
Dobra. Poczerniała świątynia zakończony. Wola Khalima mamy ok.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Tylko chcemy coś tych bajerów.
No i mamy Wolę Khalima. Jeszcze sobie zidentyfikujemy rzeczy.
Mistrzow.
Tu nic ciekawego, tu też nic takiego.
Diablo i dobrego dnia.
Dodamy też. Sobie zostawimy to tutaj. To też sprzedamy. Dobra, fajnie. Jakiś kolejny questik się pojawił chyba. Spróbuj rozbić kulę zniewolenia. Dobra, gdzie znajdziemy kulę zniewolenia? Tu jest kula zniewolenia. Tak guzik. Teraz zadanie wykonane. Czy jakaś droga się gdzieś otworzyła? Okej, tu mamy do kazamatów nienawiści.
Dobrze cię widzieć.
Straciliśmy, dobra. Dobra, to w tym odcinku to było na tyle. Wykonaliśmy zadanie Wolę Khalima oraz Poczerniałą Świątynię. Tutaj mamy jakieś zadanie, ale nie wiem, ja się jeszcze tu przejdę, może je chycę w okolicy. No cóż, jeżeli odcinek się podobał, zapraszam do zostawienia subskrypcji, zostawienia łapeczki w górę, do komentarza też zachęcam. Zapraszam Was na moje inne filmy na moim kanale. Już słyszymy się w innym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!